Istnieje prawda, którą społeczeństwo woli ukrywać, zakopana pod warstwami moralności i dobrych obyczajów. Prawda, która szepcze do ucha tym, którzy odważą się słuchać. Egoiści są szczęśliwsi. Podczas gdy ty poświęcasz się dla innych, dźwigając ciężar świata na swoich barkach, ci, którzy wybrali samych siebie, tańczą swobodnie przez życie, śpią spokojnie, nie tracą snu z powodu cudzych dramatów, nie spalają się w poczuciu winy. Czy zauważyłeś, że najbardziej hojni ludzie wydają się zawsze zmęczeni, że noszą na twarzy głębokie zmarszczki zmartwienia, podczas gdy bezwzględni zachowują gładką skórę obojętności? To nie przypadek, to okrutna matematyka ludzkiej egzystencji. Pięćset wieków temu Machiavelli odkrył już tę mroczną tajemnicę natury ludzkiej. Obserwował pałace Florencji i widział ten sam taniec, który dziś widzisz w biurze, w rodzinie, na ulicach. Współczesny altruista jest istotą na wymarciu, pożeraną przez własną dobroć. Oddaje czas, którego nie ma, energii, której potrzebuje, pieniędzy, których mu brakuje. Tymczasem strategiczny egoista buduje swoje osobiste imperium, cegła po cegle, bez ciężaru cudzych skrupułów. Pytanie, które wisi w powietrzu, gęste jak poranna mgła, nie brzmi, czy to sprawiedliwe. Prawdziwe pytanie brzmi, dlaczego wciąż wybierasz bycie ofiarą tego równania? Przygotuj się na zanurzenie w mętnych wodach psychologii ludzkiej, gdzie odkryjemy, dlaczego twoja hojność może być twoim największym wrogiem i jak inteligentny egoizm może stać się kluczem do pełnego życia. Ta podróż na zawsze zmieni sposób, w jaki postrzegasz siebie i innych. Niccolo Machiavelli nie był tylko renesansowym myślicielem politycznym. Był anatomem ludzkiej duszy, który z chirurgiczną precyzją rozcinał ukryte mechanizmy władzy i szczęścia. W Księciu nie nauczał jedynie, jak rządzić państwami, lecz ujawnił, jak rządzić własnym życiem. Jego najbardziej niepokojąca lekcja: człowiek dobrze intencjonalny często ponosi porażkę, podczas gdy kalkulujący odnosi sukces. Machiavelli zauważył, że najbardziej kochani przywódcy rzadko byli najskuteczniejsi. Ci, którzy zbyt bardzo troszczyli się o aprobatę ludu, kończyli zmiażdżeni trybami władzy. Tymczasem ci, którzy stawiali rezultaty ponad uczucia, budowali trwałe imperia. To nie jest lekcja o polityce, to podręcznik przetrwania emocjonalnego.
Nowoczesne społeczeństwo stworzyło doskonałą pułapkę. Przekonuje cię, że twoje szczęście powinno zależeć od szczęścia innych.
Przekształciło osobiste poświęcenie w najwyższą cnotę, ignorując psychologiczną cenę tego równania. Efekt? Całe pokolenia ludzi, którzy czują się winni, dbając o siebie, którzy mylą egoizm z troską o siebie, którzy wierzą, że ich radość zostaje skradziona, gdy nie jest dzielona. Ale istnieje fundamentalna różnica między egoizmem destrukcyjnym a egoizmem inteligentnym. Pierwszy niszczy mosty i pali relacje. Drugi buduje solidne fundamenty, na których mogą rozkwitać autentyczne więzi. Zostań z nami do końca tego nagrania, ponieważ ujawnimy dokładną formułę, która oddziela narcyza od stratega. Rozróżnienie, które może ocalić twoje zdrowie psychiczne i przekształcić twoje życie pełne poświęceń w symfonię osobistych osiągnięć. Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego czujesz ukłucie zazdrości, gdy widzisz kogoś stawiającego własne interesy na pierwszym miejscu? Dlaczego wewnętrzny głos szepcze, co za okropna osoba, gdy obserwujesz kogoś, kto mówi nie, bez rozwlekłych usprawiedliwień? Ta reakcja nie jest przypadkowa. To wynik głębokiego społecznego warunkowania, programowania, które uczyniło cię wspólnikiem własnego nieszczęścia. Samolubne dziecko jest nieustannie korygowane, kształtowane, tresowane. Podziel się z bratem, pomyśl o innych, bądź grzeczny. Dorastamy wierząc, że nasze szczęście jest moralnie wątpliwe, jeśli nie zawiera dobrowolnego cierpienia. Wychowaliśmy pokolenie domowych męczenników, ludzi, którzy szczycą się swoimi samonarzuconymi ranami jak medalony honoru. Rozejrzyj się wokół. Ilu ludzi znasz, którzy są naprawdę zadowoleni ze swojego życia? Ilu zasypia bez lęku, budzi się z oczekiwaniem, żyje bez ciągłego ciężaru winy? Niewielu. Bardzo niewielu. Większość wlecze się przez dzień jak emocjonalne zombie, uwięzieni w toksycznych związkach, bo tak trzeba, w pracy, której nienawidzą, bo trzeba być odpowiedzialnym, w obowiązkach, które wysysają ich duszę, bo nie można nikogo zawieść.
Tymczasem istnieje cicha mniejszość, która poznała sekret. Ustalają jasne granice, chronią swoją energię jak rzadki skarb, dokonują wyborów opartych na własnych kryteriach szczęścia. Nie są potworami, są emocjonalnymi strategami. Zrozumieli, że nie możesz dać tego, czego nie masz, że nie możesz naprawdę kochać innych, jeśli najpierw nie pokochasz siebie. Nowoczesna neurobiologia potwierdza to, co Machiavelli przeczuwał już wieki temu. Ludzki mózg to maszyna przetrwania, a nie altruizmu. Kiedy nieustannie stawiasz potrzeby innych ponad własnymi, aktywujesz te same obwody nerwowe, co przy przewlekłym stresie. Twój układ nerwowy interpretuje nadmierną rezygnację jako zagrożenie dla przetrwania, zalewając twoje ciało kortyzolem i adrenaliną.
Inteligentni egoiści z kolei utrzymują swój układ nerwowy w równowadze, nie dźwigają emocjonalnego ciężaru rozwiązywania problemów, które nie są ich, nie tracą nocy na zmartwienia cudzymi dramatami, nie spalają się w poczuciu winy za priorytetowe traktowanie własnego dobrostanu. To nie chłód, to zdrowie psychiczne w praktyce. Pomyśl o relacjach wokół siebie. Ile z nich jest naprawdę wzajemnych? Ile wysysa z ciebie więcej energii niż oddaje? Osoba autentycznie altruistyczna często przyciąga emocjonalnych pasożytów, ludzi, którzy wyczuwają jej dostępność jak rekiny krew w wodzie. Podchodzą z potrzebami, kryzysami, nieskończonymi żądaniami uwagi i zasobów. Strategiczny egoista natomiast ustanawia naturalne filtry. Jego selektywność odstrasza wykorzystujących i przyciąga ludzi o podobnej energii, osoby, które również cenią wzajemność i szacunek. Ich relacje stają się pielęgnowanymi ogrodami zamiast nieużytków, na których może wyrosnąć każdy chwast. Jakość zastępuje ilość, głębia zastępuje powierzchowność. Klucz tkwi w tym, co Machiavelli nazwał necessità, pragmatycznej konieczności, która wykracza poza konwencjonalną moralność. Nie chodzi o to, by stać się socjopatą, lecz o uznanie, że twoją pierwszą odpowiedzialnością jesteś ty sam. Tak jak stewardzi instrukują, byś najpierw założył swoją własną maskę tlenową, zanim pomożesz innym, tak i życie wymaga, byś najpierw ocalił siebie, zanim oddasz się innym. Ta pragmatyczna konieczność działa na trzech podstawowych poziomach. Po pierwsze, fizycznym. Twoje ciało potrzebuje odpoczynku, odżywienia i ruchu. Gdy ignorujesz te podstawowe potrzeby na rzecz zewnętrznych wymagań, osłabiasz swoją zdolność do skutecznego działania w każdej dziedzinie życia. Po drugie, emocjonalnym. Twoja psychika wymaga granic, przestrzeni osobistej i aktywności, które autentycznie przynoszą radość. Po trzecie, czasowym. Twój czas jest jedynym naprawdę nieodnawialnym zasobem, jaki posiadasz. Inteligentny egoista rozumie, że ochrona tych trzech filarów nie jest opcją. To obowiązek. Nie czuje winy, że śpi osiem godzin, podczas gdy inni chwalą się produktywną bezsennością. Nie przeprasza za wybieranie zajęć, które go interesują, zamiast ciągle zadowalać innych. Nie usprawiedliwia, jak spędza swój wolny czas, jakby miał się tłumaczyć przed całą ludzkością.
Ta świadoma ochrona tworzy cnotliwy cykl. Gdy jesteś fizycznie wypoczęty, emocjonalnie zrównoważony i czasowo zorganizowany, twoja zdolność do autentycznego wkładu w świat się zwielokrotnia. Dajesz z obfitości, a nie z niedostatku. Twoje gesty hojności stają się świadomymi wyborami, a nie neurotycznymi przymusami podszytymi cnotą. Historia pełna jest przykładów ilustrujących tę dynamikę. Spójrzmy na dwóch cesarzy rzymskich, Marka Aureliusza i Kaligulę. Aureliusz, często uważany za cesarza filozofa, poświęcił swoje życie dla dobra innych, poświęcając własne zdrowie i spokój dla imperium. Umarł wyczerpany, pozostawiając dziedzictwo mądrości, ale także człowieka, który rzadko doświadczał prawdziwej radości. Kaligula, choć skrajny w swojej brutalności, żył każdym momentem intensywnie, stawiając swoje pragnienia na pierwszym miejscu bez wyrzutów sumienia. Lekcja nie polega na tym, by naśladować okrucieństwo Kaliguli, lecz by uznać, że Marek Aureliusz, mimo swojej moralnej wielkości, zapłacił wysoką osobistą cenę za swoją ofiarność. Istnieje złoty środek, którego nasze społeczeństwo nie chce dostrzec. Punkt, w którym troska o siebie spotyka się z odpowiedzialnością społeczną, nie poświęcając żadnego z nich.
Steve Jobs uosabiał ten mroczny balans. Był notorycznie wymagający. Zaciekle chronił swój czas i energię. Odrzucał zobowiązania, które nie współgrały z jego wizją. Wielu uważało go za egoistę, a nawet za okrutnika. Jednak właśnie ta ochrona jego zasobów pozwoliła mu stworzyć produkty, które zrewolucjonowały życie miliardów ludzi. Jego wkład w świat został wzmocniony właśnie dlatego, że odmówił rozwodnienia swojego skupienia. Porównaj to z niezliczonymi, dobrze intencjonalnymi jednostkami, które wypalają się, próbując zadowolić wszystkich, wesprzeć każdą sprawę, rozwiązać każdy problem wokół siebie. Ich wkład, choć moralnie godny podziwu, często rozprasza się w mgle rozproszonych wysiłków, które przynoszą niewielkie korzyści i całkowicie wyczerpują dawcę. Strategiczny egoizm przejawia się w konkretnych sygnałach behawioralnych, które możesz rozpoznać zarówno u siebie, jak i u innych. Po pierwsze, te osoby wyznaczają i utrzymują jasne granice, bez długich usprawiedliwień. Gdy mówią nie, nie podążają za tym elaboratywne tłumaczenia ani obietnice rekompensaty. Proste nie mogę lub nie interesuje mnie kończy sprawę. Po drugie, inwestują swój czas i energię głównie w aktywności i relacje, które dają autentyczny zwrot. Niekoniecznie finansowy, ale emocjonalny, intelektualny lub doświadczeniowy.
Nie marnują weekendów na nudne zobowiązania towarzyskie tylko po to, by zachować pozory. Nie tkwią w rozmowach, które wysysają ich energię w imię grzeczności. Po trzecie, dobrze śpią. Może się to wydawać trywialne, ale jest niezwykle wymowne. Osoby, które stale się poświęcają, niosą ze sobą nieustanny niepokój. Niskopoziomowy lęk, który zakłóca odpoczynek. Inteligentny egoista, dbając o swoje podstawowe obowiązki wobec siebie, może oddać się snu bez winy czy zmartwień. Po czwarte, dokonują wyborów opartych na własnych kryteriach sukcesu i szczęścia, a nie na standardach narzuconych przez rodzinę, społeczeństwo czy media. Jeśli cenią spokój ponad status, wybierają spokój. Jeśli wolą przygodę zamiast bezpieczeństwa, akceptują ryzyko. Nie żyją cudzym życiem, starając się spełniać oczekiwań innych. Po piąte, paradoksalnie często są bardziej hojni niż kompulsywni altruiści. Ponieważ dają z wyboru, a nie z powodu społecznego uwarunkowania, ich gesty hojności mają większą wagę i autentyczność.
Ale tutaj tkwi najbardziej niepokojący paradoks tej równania. Nieokiełznany egoizm, posunięty do skrajności, buduje złote więzienia. Historia uczy nas brutalnymi przykładami, że obsesyjna pogoń za własnym interesem, oderwana od jakiejkolwiek troski o innych, nieuchronnie obraca się przeciwko praktykującemu. Neron podpalił Rzym, by zbudować swój wymarzony pałac, a skończył samotny, zdradzony przez wszystkich, zmuszony do samobójstwa. Jego chwilowe szczęście kosztowało go własną zagładę. Toksyczny egoizm działa jak narkotyk, daje natychmiastową przyjemność, ale systematycznie podkopuje fundamenty trwałego istnienia. Kiedy traktujesz wszystkich ludzi jak narzędzia do własnych celów, ostatecznie zostajesz otoczony jedynie innymi narzędziami albo wrogami. Zaufanie, ta niewidzialna tkanina, która utrzymuje społeczeństwo w całości, rozpada się wokół ciebie niczym mokry papier. Machiavelli, często błędnie postrzegany jako obrońca bezsensownej okrutności, w rzeczywistości ostrzegał przed nadmiernymi skrajnościami. Rozumiał, że książę, który rządziłby wyłącznie strachem, zostałby w końcu obalony przez zdesperowaną koalicję. Trwałość wymaga równowagi, wystarczającego egoizmu, by się chronić, i wystarczającej troski o innych, by utrzymać strategiczne sojusze. Współcześni narcyzy doskonale ilustrują tę pułapkę. Początkowo ich pewność siebie i koncentracja na sobie mogą wydawać się atrakcyjne, wręcz zazdrosne. Dostają to, co czego chcą, wtedy, kiedy chcą, ale spójrz na nich po dekadzie. Często są samotni, otoczeni jedynie innymi ludźmi, którzy ich tolerują z własnego interesu lub ze strachu.
Ich zwycięstwa stają się puste, ponieważ nie mają nikogo autentycznego, z kim mogliby je dzielić. Ostateczna prawda jest taka, że inteligentny egoizm nie polega na wyborze między tobą a innymi. Chodzi o uznanie, że to nie są kategorie przeciwstawne. Gdy naprawdę czujesz się dobrze sam ze sobą, jesteś wypoczęty, wypełniony, spokojny, twoją zdolność do wniesienia wkładu do świata rośnie wielokrotnie. Kiedy jesteś wyczerpany i pełen urazy z powodu ciągłych poświęceń, nawet twoje najbardziej szczodre gesty niosą ze sobą goryczeć obowiązku.
Społeczeństwo desperacko potrzebuje więcej osób praktykujących tę równowagę. Potrzebujemy jednostek, które odmawiają bycia męczennikami, które stawiają wysokie standardy tego, jak powinny być traktowane, które pokazują, że można być jednocześnie skoncentrowanym na sobie i społecznie użytecznym. To są prawdziwi liderzy, nie ci, którzy nieustannie się poświęcają, lecz ci, którzy zachowują siły na walki, które naprawdę mają znaczenie. Jeśli ten film obudził w tobie coś, jeśli rozpoznałeś własne wzorce niepotrzebnego samozaparcia, to już zrobiłeś pierwszy krok. Zacznij od małych rzeczy. Powiedz nie zobowiązaniu, które cię w tym tygodniu nie interesuje. Prześpij godzinę więcej, zamiast oglądać kolejny odcinek z obowiązku towarzyskiego. Poświęć trzydzieści minut dziennie na coś, co autentycznie sprawia ci radość, bez tłumaczenia się przed kimkolwiek. Zasubskrybuj kanał, jeśli chcesz dalej zgłębiać te niewygodne prawdy, które społeczeństwo woli ignorować. Podziel się w komentarzach sytuacją, w której wybranie siebie zamiast innych przyniosło lepszy rezultat dla wszystkich zaangażowanych. I prześlij ten film komuś, kto potrzebuje usłyszeć, że dbanie o siebie w pierwszej kolejności nie jest egoizmem, to strategia przetrwania. Podróż, którą dziś odbyliśmy, odsłania paradoksalną prawdę, która rozbrzmiewa przez wieki. Ci, którzy opanowują sztukę inteligentnego egoizmu, nie tylko żyją szczęśliwiej, ale często wnoszą bardziej znaczący wkład w świat. Machiavelli nie nauczał okrucieństwa, ujawniał egzystencjalną matematykę, którą niewielu ma odwagę zaakceptować. Wyczerpany altruista ratuje niewielu. Pełen energii egoista może odmienić tłumy. To nie jest przyzwolenie na obojętność czy okrucieństwo. To wezwanie do głębszej odpowiedzialności osobistej, odpowiedzialności za zachowanie siebie w całości, aby naprawdę móc być użytecznym.
Kiedy chronisz swoją energię jak święty zasób, kiedy ustanawiasz granice niczym mury zamku, kiedy świadomie wybierasz, gdzie inwestujesz swój ograniczony czas, nie jesteś egoistą, jesteś strategiczny wobec własnego istnienia.
Społeczeństwo będzie nadal wywierać na ciebie presję, byś się poświęcał, rozcieńczał swoją istotę w tysiącu bezsensownych zobowiązań, dźwigał ciężary, które nie są twoje. Ta presja nie jest przypadkowa. Systemy, które opierają się na wyrzeczeniu wielu dla korzyści nielicznych, mają interes w tym, byś był zbyt wyczerpany, by kwestionować, zbyt zajęty, by planować własny awans, zbyt winny, by pozwolić sobie na chwilę osobistej radości. Ale teraz znasz sekret. Wiesz, że twoje szczęście nie jest kradzieżą szczęścia innych. Rozumiesz, że dbanie o siebie w pierwszej kolejności nie jest narcyzmem. To pragmatyzm ewolucyjny. Uznajesz, że najbardziej hojni ludzie na świecie to ci, którzy dają z obfitości, a nie z desperackiego niedostatku. Następny poziom tej podróży obejmuje coś jeszcze bardziej niepokojącego. Odkrycie, jak masy są manipulowane, by akceptować własne nieszczęście jako cnotę, jak całe systemy zależą od twojego samozaparcia, by funkcjonować i dlaczego prawdziwie potężni nigdy nie stosują się do rad o poświęceniu, które głoszą innym. Przygotuj się, by zakwestionować nie tylko swoje osobiste nawyki, ale i fundamentalne struktury, które definiują to, co uważamy za moralne, sprawiedliwe i pożądane. To dopiero pierwsza warstwa znacznie głębszej i mroczniejszej prawdy o naturze ludzkiej, władzy i szczęściu. Jeśli jesteś gotów zanurzyć się głębiej w tę odsłaniającą otchłań, pozostań w kontakcie. Kolejne objawienia sprawią, że to, co dziś usłyszałeś, będzie wydawało się jedynie łagodną rozgrzewką wobec tego, co naprawdę rządzi naszą rzeczywistością.